Bezpieczną i bezawaryjną eksploatację motoroweru zabezpieczy właściwe jego użytkowanie i systematyczna konserwacja. Uruchomienie motoroweru poprzedza otwarcie kranika benzyny. Gdy silnik jest zimny, zwiększamy poziom paliwa w gaźniku. Uruchamiamy silnik, naciskając energicznie dźwignię nożną rozrusznika. Wyciskamy sprzęgło. Włączamy pierwszy bieg. Dodając gazu i zwalniając dźwignię sprzęgła, rozpoczynamy jazdę. Czynności regulacyjne wykonujemy w miejscu o utwardzonej nawierzchni. Komplet narzędzi stanowiący wyposażenie motoroweru zabezpieczamy przed zanieczyszczeniem, układając je na kawałku materiału. Narzędzia te będą niezbędne do przeprowadzenia czynności regulacyjnych. Regulację sprzęgła wykonujemy poprzez zmianę długości linki za pomocą śruby regulacyjnej umieszczonej w dolnej części silnika. Po odkręceniu pokrętki kontrującej regulujemy długość linki, sprawdzamy prawidłowość luzu dźwigni sprzęgła, po czym dokręcamy nakrętkę kontrującą. Regulację łańcucha napędowego rozpoczynamy od rozluźnienia nakrętek mocujących tylne koło. Obrotem mimośrodu naprężenia ustalamy naciąg łańcucha. Dokręceniem nakrętek ustalamy właściwe położenie koła. Każdorazowa regulacja naciągu łańcucha wymaga sprawdzenia działania hamulca nożnego, którego regulację przeprowadzamy za pomocą nakrętki znajdującej się na gwintowanym końcu cięgna. Po zakończeniu regulacji sprawdzamy, czy tylne koło obraca się swobodnie, bez żadnych oporów, przy dźwigni ustawionej w położeniu luzu. Regulacja hamulca ręcznego jest uzależniona od długości linki, którą również ustalamy za pomocą śruby regulacyjnej.
Dokręcenie nakrętki kontrującej linkę hamulca kończy tę czynność. Gaźnik. Zespół ten służy do wytwarzania mieszanki paliwowo-powietrznej. Regulacja gaźnika polega na ustalaniu właściwej proporcji powietrza do paliwa. Należy ją wykonywać zgodnie z zaleceniem podanym w instrukcji obsługi. Po regulacji gaźnika należy sprawdzić, czy przy zmianie położenia kierownicy obroty silnika pozostają bez zmian. W razie potrzeby regulujemy długość linki sterującej gaźnikiem. Niektóre czynności konserwacyjne winny być wykonywane w warsztacie. Wymianę oleju wykonujemy, gdy silnik jest ciepły. Śruba spustowa znajduje się w dolnej części silnika. Pod nią należy podstawić naczynie na zużyty olej. W celu odpowietrzenia odkręcamy śrubę wlewową, a następnie śrubę spustową umieszczoną na spodzie silnika. Po ścieknięciu zużytego oleju zakręcamy śrubę spustową.
Przed nalaniem do skrzyni świeżego oleju wykręcamy wkręt z otworu kontrolnego poziomu oleju, a następnie wlewamy świeży olej w ilości około pół litra do poziomu otworu kontrolnego. Po napełnieniu skrzyni olejem zakręcamy otwór kontrolny. Zakręcenie śruby w otworze wlewowym kończy całą operację wymiany oleju. Istotne znaczenie dla pracy silnika ma regulacja przerwy między elektrodami świecy zapłonowej. Przed sprawdzeniem przerwy między elektrodami czyścimy świecę szczoteczką z włosia i drucików mosiężnych. Przerwę między elektrodami, która winna wynosić od czterech dziesiątych do sześciu dziesiątych milimetra, mierzymy szczelinomierzem. Przed wkręceniem do silnika świecę należy umyć w czystej benzynie i wytrzeć czystą szmatką. Aby dokonać regulacji przerwy styków przerywacza, należy zdemontować dźwignię zmiany biegów i rozrusznika. Odkręcić i zdjąć pokrywę prądnicy, uzyskując dostęp do przerywacza przez otwór w kole zamachowym prądnicy. Przed ustawieniem szczeliny należy naoliwić filc garbika oraz oczyścić styki przerywacza. Prawidłowa szczelina między stykami przerywacza winna wynosić od trzech dziesiątych do czterech dziesiątych milimetra. Regulację szczeliny przeprowadza się po zluzowaniu wkrętu mocującego kowadełko, który po zakończeniu operacji dokręcamy. Po tych czynnościach sprawdzamy iskrę na świecy. Następnie zakładamy pokrywę prądnicy, dźwignię zmiany biegów i rozrusznika. Świecę do głowicy wkręcamy ręką i dokręcamy kluczem.
Wszystkie czynności w zakresie eksploatacji i konserwacji należy wykonywać ściśle według fabrycznej instrukcji obsługi załączonej do każdego motoroweru. Zbiornik paliwa napełniamy mieszanką paliwową zgodnie z instrukcją fabryczną, używając benzyny o liczbie oktanowej siedemdziesiąt osiem zmieszanej z olejem Mixol S lub Lux dziesięć. Benzynę miesza się z olejem w stosunku trzydzieści do jednego, a w okresie docierania silnika w stosunku dwadzieścia pięć do jednego. Mieszankę paliwową przed wlaniem do zbiornika należy dokładnie wymieszać. Po zamknięciu zbiornika i uruchomieniu silnika można rozpocząć jazdę. Włączając się do ruchu, należy zawsze pamiętać, że użytkowanie motoroweru w ruchu ulicznym musi być zgodne z przepisami kodeksu drogowego.